Siema, w tym poradniku pokażę Ci, jak zrobić lepsze tekstury do mobków. Nie zapomnij o subskrypcji kanału i bez zbędnego przedłużania zacznijmy odcinek. Rzecz jasna, tak wygląda nasz model przed. Są to słabe tekstury, różnica pikseli jest bardzo mała, model różdżki jest słaby. I co trzeba zrobić, aby ten mobek znacznie lepiej wyglądał? Jak go tutaj poprawić? A więc trzeba usunąć teksturę. Nie można się po prostu z tym jako tako bawić, ponieważ moim zdaniem to jest więcej roboty. Następnie trzeba wykonać waniliowy model różdżki, który będzie w przyspieszonym tempie. Tak wygląda skończony model. Dodałem tą część, ponieważ ten pillager będzie miał taki kaptur. Warto zawsze jest dodawać jakąś charakterystyczną rzecz dla danego moba, bo wtedy mob wygląda ciekawiej. Taki zrobiłem oto kostur. Nie jest jakiś zbytnio ładny, ale po teksturze będzie później widać, że będzie znacznie lepiej wyglądał. No i kolejną rzeczą, jaką musimy zrobić, jest oczywiście stworzenie tekstury. Tekstura już jest stworzona, więc warto jest przyjrzeć się kilku rzeczom. Numer jeden. Aby głowa naszego pillagera była bardzo podobna do standardowych pillagerów, pillagerów czy vindicatorów, trzeba zaczerpnąć tekstury z wanilii, e, dodać to jako inny model w Blockbench i zobaczyć, jakie nasz mobek ma kolory skóry. Zaczerpniemy z tego modelu e, kolor naszej skóry, naszego mobka, więc wybieramy to narzędzie oraz klikamy na to. Kopiujemy sobie liczby i przenosimy na nasz inny model. Tak się prezentuje głowa naszego moba. Następną rzeczą, jaką chciałbym mu dodać, są ręce. Aby nie musieliśmy dwa razy dłużej tworzyć tych rąk, wybieramy mm, grupę naszych rąk, oczywiście bez tej broni.
Na przykład ten kawałek i wybieramy, aby nasza lewa ręka była w tym samym miejscu, co nasza prawa. Dzięki temu, jak nanosimy przykładowo jakiś kawałek, to się to tworzy w dwóch miejscach. Jest to moim zdaniem dobre skrócenie tworzenia tekstury. A więc wybrałem kolor naszej szaty. Będzie to taki kolor niebieskiego. I aby ona była stworzona w waniliowym stylu, potrzebujemy mieć palety barw naszej szaty. Nie może to być tak, że po prostu zejdziemy sobie tak w dół i to ma być jakiś inny odcień, ponieważ to będzie wyglądać niezbyt estetycznie. Najlepszym sposobem jest to, aby robić to zgodnie z tabelą, która się teraz będzie wyświetlać. A więc przykładowo mamy ten niebieski, chcemy, aby to był jakiś tutaj ciemniejszy odcień niebieskiego, to przesuwamy leciutko tutaj. Zmieniamy na przykład leciutko położenie tutaj i w dół. Dzięki temu otrzymujemy inną barwę, która jest dość podobna do tej i nie pokrywa się tak bardzo, jakby mieliśmy tylko zmieniać odcień w dół. Więc za chwilę zacznę tworzyć naszą szatę. Tak wygląda nasza skończona paleta, a tutaj jest antyprzykład. Spójrzcie. Ta paleta jest dość słaba. Nie będzie zbytnio robiło kontrastu na naszej szacie. A tutaj mamy kilka odcieni innych niebieskich i mówię wam, naprawdę to będzie lepiej wyglądać. Tak się prezentują barwy szaty niebieskie oczywiście, bo żółty będzie jeszcze do zmiany. Taki jest na razie zarys naszego modelu, będzie on jeszcze edytowany i prawdopodobnie zmienię kolor butów oraz spodni. Czas teraz na stworzenie różdżki. Będzie oczywiście inaczej wyglądać. Proponuję, żeby zrobić z tego złoty kostur, a następnie dodać pewne elementy czerwone. Oczywiście złoty związany z pigmentem, przez co będzie to trochę inaczej wyglądać. Oj, mis.
Stwierdziłem, że sam kostur wygląda spoko. I tutaj teraz dołożę kilka elementów, żeby tekstura była płynna i to jest cały poradnik. Tak się prezentuje lepszy model. Dzięki za oglądanie. Nie zapomnij zostawić subskrypcji. Dążymy do tysiąca. Dziękuję każdemu za subskrypcję. Na razie.